Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest chyba piąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w L.A. Noire. Dobra, chodź Stefan, wsiadamy do autka i ruszamy sobie do celu. Szczerze mówiąc nie pamiętam, gdzie mamy dokładnie teraz jechać, chyba na komendę, przepraszam. Na komendę przesłuchać tego gościa.
Any unit able to handle citizen reports of 211 in progress.
O! Jakiś napad, to lecimy w takim razie.
437 East 8th Street. Unit to handle code 3 identified.
Ogólnie, moi drodzy, na samym starcie odcinka chciałbym też zaznaczyć, że mam trochę problemy z gardłem. Nie wiem, czy słychać, czy nie. I no ciężko mi się mówi, po prostu ciężko mi się mówi, więc jeśli przez kilka dni będę trochę mniej mówić na nagraniu, to wybaczcie, ale naprawdę, no mówi mi się trochę trudno. No wiecie, jak trzeba gadać takim naprawdę długim monologiem, to no nie jest to zbytnio proste. Dlatego, moi drodzy, no mówię, jeśli będę się odzywać trochę mniej, to wybaczcie, ale no nie jestem w stanie gadać tyle, co normalnie. Znaczy postaram się, ale czy to wyjdzie, no to zobaczymy. Bo mówię, no drapie mnie to gardło nieźle, nie wiem w sumie co się stało, bo chory jako tako nie jestem. Także trochę to dziwne i no... O, dobra.
Any unit able to handle citizen reports of 211 in progress.
Okej, jesteśmy na miejscu.
437 East 8th
Drop
Dobra, co
Street.
that money one more time and you're a goner.
tu się dzieje? Hotelowi bandyci.
Sorry, mister. It's just my hands are shaking.
Shut up! Get the money in the bag.
Yes. Yes, sir.
Hurry the hell up, will you? Come on. It's goddamn cops!
Careful! He's got a gun!
Okej, no to lecimy za nim. Ścigaj podejrzanych, dobra, jakbym się jeszcze nie zaciął w jakiejś półce, byłoby dobrze. Dobra, musimy chyba jakieś autko wziąć, co? Panowie, może szybciej? Dobra. Lecimy, bo zaraz ich zgubimy, kurde.
What happened?
Wow. Okej. Kurde, co ja mam z nimi zrobić teraz? Będziemy ich tak gonić, ale... O. Dobra. Może coś im tu zaraz zdziałamy. Kurde, ja spróbuję go jakoś strącić, ale patrzcie, jak chłop jest oskryptowany, on tak szybko spieprza, że ja go nie dogonię, nie ma opcji, nie?
Goddamn drag racers!
Kurde.
Going to hell in a handbag.
Gdzie on pojechał? Tutaj chyba.
Stop here! They're making a break for it on foot.
Dobra. To lecimy za nimi. No kurde, chłopaki, no weźcie, nie uciekajcie, no. Dobra. Jeszcze jeden gdzieś powinien być. Ohoho, pięknie, one shot, one kill, dobra, udało się.
Car 11K to KGPL. Bristol Hotel 211 is code 4.
All units be advised, code 4 at the Bristol Hotel on 8th Street. Code 4.
Okej, już szóste przestępstwo za nami, także super. A tymczasem udajmy się na komendę, miejmy nadzieję, że już żadne przestępstwo nam tu nie wyskoczy, bo zależy mi mimo wszystko, żeby w tym odcinku już zakończyć tą sprawę auto konsula. Mam nadzieję, że damy radę. A, jesteśmy już blisko komendy, dobra. To spoko. Wow, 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 ale drift. <laughs> Dobra. Okej, widzę, że dojeżdżamy już. Dobra, jesteśmy. Róg First Hill, 15:23. Dobra. No i zobaczmy, co on tam na tej komendzie chce.
We have a Juan Francisco Valdez in for questioning.
Sure do, Phelps. Your bird's in interview too. And get this, he's wearing gloves and doing his best not to touch anything. Can you beat that?
Sounds like we don't want to keep this guy waiting. It's this way.
Okej, musimy iść do dwójeczki, tak? Czyli interview room 2 tutaj, dobra. Widzę.
Mouthpiece torch stripped off me at the grand jury.
About time. Are you the senior officer I requested?
Things was thrown out. Now the DA wants.
I'm Detective Phelps, and this is Detective Bekowsky.
Have you any idea how long I've been waiting to speak with you? I am needed back at the consulate, and you keep me here like a common criminal.
All right, friend, let's take a deep breath and start all over again.
Mr. Valdez,
Consul General. I insist on my full title.
Ale to jest śmieszne, że on niczego nie dotyka. Historia zakupu auta.
where did you purchase the car?
My secretary and driver arranged the purchase. A disreputable place, Dewey Brothers by name. As soon as I can have it arranged, I will have my Hispano Suiza brought up from Buenos Aires.
You bought a Packard, Valdez?
Okej.
A snob like you doesn't drive an American car. I want answers or I'll smack you around the teeth.
William Dewey offered me a substantial bribe to make a purchase at his establishment. It is not unusual to make this kind of transaction in the civil service.
Tell that to the Argentine taxpayers.
Okej, czyli mógł dostać łapówkę. Kradzież pojazdu konsularnego.
Consul General, we have located your car. Can you tell us how it was stolen?
It must have been stolen from the consular garage. Terribly inconvenient, of course. I want the perpetrator soundly flogged.
Unfortunately, we don't do that here, Your Worship.
Dobra, teraz chyba nie kłamie, wydaje mi się. Aj, shit.
You didn't use the car last night?
For dinner, yes. But it was back in the garage by 9.
I co to wszystko? Za wiele się nie dowiedzieliśmy.
No dobra. No to co, moi drodzy, myślę, że możemy zwijać w tym momencie, no bo skoro nie mamy tu nic już do zrobienia, no to chyba trzeba stąd spadać.
I want to make homicide. I mean, you know you made it if you got that desk.
Dobra.
I say we bust in there and find the goddamn evidence.
Wsiadaj, Cole, do autka. I wybierzmy sobie kolejny kierunek podróży. A nie poszlaki, nie poszlaki, misklik. Lokacje. Komenda główna. A co ja mam tu jeszcze do zrobienia? A dobra, trudno. Kij w to. Mieszkanie Delgado. Jedziemy tam. Zobaczymy, co nam ciekawego powie z kolei. Nie. No, bo nie wiem, kurczę, co na tej komendzie nam zostało tak naprawdę. No ale zobaczymy. No, znaczy, to jest dziwne, że mi się ta komenda nie skreśliła, jakbym coś tam miał jeszcze do zrobienia. No ale dobra. Może za... A, to jest wyżej. Tam chyba możemy... Tam chyba możemy wjechać wyżej. Dobra, i tutaj. Tu. No Delgado, gdzie ty kurde jesteś? Powinien gdzieś tutaj już być. Dobra, chyba jesteśmy na miejscu. Okej. Mieszkanie Delgado, 15:35. No dobra.
Okay, let's see what Gabriel has to say for himself.
Dokładnie.
I just hope our archangel hasn't already flown.
Nie no, raczej nie.
That's that cop. Seems like a decent guy.
What the hell is this guy doing?
Okej, coś nas obgadywali. Dziwne. Może to ten Delgado był. Dobra. I gdzie ten chłop mieszka w zasadzie? Wejdźmy sobie na górę. Złotą klamkę mam niby tutaj, czyli chyba tu. FBI open up!
Yeah.
LAPD, ma'am. We're looking for Gabriel Delgado.
Gabriel?
We're from the police. Policia, you understand?
Yes, I understand. Could you come inside?
What is your name?
Ana Rodriguez.
Is Gabriel Delgado here, Ms. Rodriguez?
No. What do you want with Gabriel? Is he in trouble?
Stay where you are, Miss Rodriguez. We need to take a look around.
But he is not here. I have told you.
Check out the surrounds. I'll stay with the broad.
No okej. No dobrze. No to poprowadźmy sobie.
So how far along are you, Anna?
Tu nic nie ma ciekawego.
Nearly 20 weeks.
Nie wiem, czemu napisów nie ma.
Right. So how's it gonna be when you go into labor and he's not around?
Ale dobra. O, coś tu jest.
You are wrong about Gabriel.
Uuu, jakiś notatniczek, ale...
He will be a good father.
Smarter man than me to connect that.
Already he works hard to provide for us.
Aha, dobra, czyli w ogóle to nie jest istotne. Okej. Może coś w tej komodzie ciekawego?
Unless you help us here, your little one won't be seeing Papa for a very long time.
Zobaczmy.
Seems irrelevant.
Nie, jakieś... Nie wiem, broszka to się nazywa, tak? Dobrze mówię? <laughs> Chyba tam. Co to jest?
Incidental.
Szminka chyba. Dobra.
Co tu jeszcze ciekawego? Naprawdę nic zupełnie? Kurde. Będzie śmiesznie, jak w tym mieszkaniu nic nie znajdziemy. Ej, kurde, czajnik zaraz się ugotuje. Znaczy woda się ugotuje. Czajnik się ugotuje. <laughs> Tu mamy jakąś...
Serving breakfast for two, Anna? You should have cleared up.
Okej, to jest istotne, dobra. Tu jeszcze coś mamy.
Difficult to tell whether it's the suspect vehicle from the scene. Certainly Gabriel's pride and joy.
No tak, coś z tym zdjęciem zrobię, nie. Okej. Dobra, moi drodzy, ja bym jeszcze wyszedł chyba na balkon, wiecie? Może coś tu będzie. W sumie śmiałbym się, jakby się chłop ukrył na balkonie, ale nie, bo tu już wychodzę z tego miejsca. Dobra, czyli tu już nie ma sensu iść. No dobra. Ja to myślę, że możemy pogadać z tą typiarą w takim razie.
We really ought to take more time over the Packard, Phelps. Let's head back to the empty lot.
Że co? Jakiemu Packardowi? Dobra, moment, pogadajmy. Powód kradzieży auta.
Why did he steal the car, Anna?
The customer insulted him. He has his honor, no?
No kurde.
Gabriel's been in trouble before. He left you here alone to answer for him, and you expect me to believe that his motive was honor?
Please don't yell at me. I've done nothing wrong.
No i co, to wszystko? Ej, to jakieś dziwne to jest. Czekajcie. Może ja muszę tutaj wyjść w takim razie. Nie wiem, a tu mogę jeszcze wejść. Czekajcie. I tu mamy jakąś rejestrację. To nie jest przypadkiem konsulowa? No właśnie.
Diplomatic license plates.
Okej. Dobra, i co tu jeszcze jest ciekawego?
Maybe. No.
To jest zwykła rejestracja, więc nic nam to nie da. Tu coś jeszcze było. Okej, no zwykłe dłuto, no to za wiele to nam nie da. Jakiś młotek, ale no to też no szału nie ma.
I doubt it.
No dobra. Nie, tu coś jeszcze jest. Kolejne dłuto. No ale to też nic takiego tak naprawdę. Okej. Czy to są te koła?
It looks like Valdez gets his wheel back.
Ta. Okej, skradzione koła. No dobra, czyli to wszystko już w tym momencie chyba. To nie wiem, czy jeszcze dookoła tu się rozglądać, czy nie.
Wydaje mi się, że nie ma sensu, no nic tu więcej.
Hey, that's that cop. Seems like a decent guy.
Nic tu więcej nie znajdziemy. W ogóle jeszcze poszedłem naokoło, no XD, co za chłop ze mnie. <laughs> Dobra, pogadajmy jeszcze raz.
You're in serious trouble, Miss Rodriguez.
But Gabriel is not here. I have done nothing wrong.
Okej, ostatni kontakt z Gabrielem.
Tell us the truth, Anna. Has Gabriel been here?
I haven't seen him for at least 3 nights.
I tutaj kłamiesz.
You keep lying to me, and I'll send you and your baby to jail.
He lives here, but he hasn't come home. I swear it.
No to czemu zrobiłaś śniadanie dla dwóch, co? No właśnie.
Enough, Anna. There are signs all over this place that he's been back.
He was here last night. I have never seen him so angry. He went out to his shed and put some things in it. I don't know what, and I don't want to know. I love him.
Okej, odzyskane tablice dyplomatyczne.
We found a license plate matching our stolen vehicle in the shed. Add in the assortment of parts, and we can make Gabriel for a dozen other thefts. It's time to get serious, Anna.
You must ask these questions of Gabriel. I know nothing of these car parts.
Then tell us where he is! If your baby is born in prison, Anna, the corrections officers will take it from you. You will see your son or daughter through a metal grate for half an hour a week.
The start line is on First and Santa Fe. There is a spillway under the bridge that leads to the river. Many policia have wrecked trying to follow him.
Okej. No dobra.
We will put in a good word for you, Anna. As far as we're concerned, this sits with Gabriel.
Start line. That sounds like a street race to me. It's gotten out of hand this last year.
O, strój Sunset Strip, zobaczmy. Ten nowy strój. Czemu nie mogę tu zmienić stroju?
No wonder Delgado has such an eye for fine automobiles.
Nie mogę tu stroju zmienić? Mogę. Sunset Strip, czekajcie. O, jest. Idealne nabywanie wśród gwiazd kina. Dobra, załóżmy sobie. Okej.
We know where the kid is. Let's go stop these clowns and get them off the streets.
No zamierzamy to, Stefan, zrobić. No przynajmniej ja zamierzam. Dobra. Kurde, jak mnie boli to gardzioło. Masakra jakaś, dobra. W ogóle śmiesznie, bo dopiero byłem chory, nie? A znowu już mi coś jest. <laughs> Ja pierdzielę. Po prostu pech mój jest duży. Dobra, nielegalny wyścig uliczny. Lecimy tam.
Nie pamiętam, jak się robiło drifty, w sensie jak się ręcznie wciskało. RB? RB chyba, dobra.
What kind of man leaves his pregnant girlfriend at home while he goes off to play cars?
Pregnant girlfriends aren't always a barrel of laughs. Everyone needs to let off a little steam. Some guys wouldn't come back home at all.
Are you talking from experience?
Oh, I knew I should have driven.
Uuu, ale dis poszedł.
Quick as we shut one of these races down, another one springs up somewhere else. Kids used to steal cars to sell them. Now they just want to wrap them around a lamppost. The next 16-year-old I have to peel off the sidewalk, you're calling the mother. I've had enough of those to last me a lifetime.
No dobra, spoko, Stefan, nie ma problemu. A tymczasem jedźmy już na to miejsce wyścigu. Ale ten mój zjazd po schodach epickie to było, nie? <laughs> Propos nielegalnych jazd. Pierdziele. Mam nadzieję, że nikomu tam nic nie zrobiłem. W sumie wyskoczył mi komunikat, że funkcjonariusze poprzysięgli obraniać mieszkańców Los Angeles, a ja tam potrąciłem babę na schodach, nawet nie na pasach, tylko na schodach. <laughs>
All units in the vicinity. Citizen reports at 4:15 at the corner of Banning and Santa Fe.
No kurde, Tero, coś chcą?
Suspect vehicles.
A nie, bo to tutaj. Nielegalny wyścig uliczny, 18:03.
There's the red Ford. That's Delgado right there.
Bez kitu. Kurde, no i ruszyli, będziemy musieli ich gonić. O kurde, ale akcja.
Quick! They're getting away!
Ale akcja.
Phelps, 1247, requesting assistance at 1st and Santa Fe. Reports of an illegal street race.
A patrz, jak on ciśnie tym Fordem. Ja pierniczę. Jak mnie spycha skubany.
Stay on Delgado.
Kurde, patrzcie, jaki chłop agresywny.
Getting away.
Ja pierdzielę.
Gonna lose him.
Patrzcie, co oni robią w ogóle. Wow, dobra, jeden chłop odpadł. Chodź tu, Delgado. Kurde, ale jak się pchają skubani, no patrzcie. Masakra jakaś. Ale powiem, bardzo fajna sprawa, jak już mówiłem, nie rozwiązywałem jej nigdy.
Delgado is our boy. Forget the others.
No ja wiem, wiem. Przecież go cały czas gonię. Dobra, ale uważamy na ten most całe Santa Fe, o którym mówiła ta jego kobita, bo mówiła, że wielu się rozbiło, próbując go tam dogonić. Także okej, woda się nie wczytała, spoko. <laughs>
Enough games, Phelps. Take this guy out.
No jak mam go zdjąć, to nie mogę go dogonić, no.
Step on it, Phelps. Take him out.
Staram się. Ale kurde, nie dogonimy go.
You're gonna die, Gabacho!
Kurde. Jak go tu potrącić? Uwaga, uwaga, uwaga! Wow. Ej, karamba, no nie dogonię go, nie ma opcji. No patrzcie, jak on zapiernicza, no. Ja pierdzielę, no nie dogonię chłopa.
Lay into his wheel arches. Come on.
Kurde, Stefan, łatwo ci mówić.
Wow! Jest! Udało się. Kurde, jeszcze będzie uciekał, no serio.
Gabriel Delgado, you're under arrest for Grand Theft Auto.
<laughs> Grand Theft Auto.
Fuck you, puto! You should speak to the maricon. Valdez, I showed him. Now who's a man? I should have burned his fucking car.
You got a foreign dignitary outed as a fruit and a kitty raper, a car dealer we're going to let slide for the kickbacks, and a street punk car thief who sure as hell won't be taking liberties with other people's autos again anytime soon. That, Detective Phelps, is not a bad haul. You keep your chin low and your hands high, and you keep bringing me clearances just like that one. That's textbook policing, and we need more of it in this department.
No i okej, moi drodzy, kolejna sprawa rozwiązana, super. Fajnie, fajnie. Wybaczcie, jak czasami mi się głos sam podniesie, ale... Okej, właściwe reakcje, no tu mi nie poszło, no ale i tak dostałem 4 gwiazdki, także spoko. Znalezione poszlaki 15 na 17, właściwe reakcje 8 na 12. Dobra. Uwagi, konsul generalny Argentyny Juan Valdez odzyskał swój samochód w prawie nienaruszonym stanie, okej. Dobra, moi drodzy, także myślę, że tu odcinek zakończymy, w następnym zabierzemy się za kolejną sprawę. Jeśli się wam podobało, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, kurde. Ojej. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z LA. Noire, jeśli mi gardło nie wysiądzie. <laughs> Na razie.